Dzień dobry. Witam Was na kolejnej lekcji o Afryce i chciałabym omówić dzisiaj strefy klimatyczno-roślinne glebowe oraz to, jak występują rzeki w Afryce, bo to ma też trochę z tym związek. Ponieważ wiemy, że cała Afryka jest w strefie klimatów gorących, to znaczy, że jeżeli chodzi o temperaturę, to jest odpowiednia dla roślin. Czyli tak naprawdę najważniejszym czynnikiem decydującym o rozmieszczeniu roślin w Afryce będą opady. A wiemy, że z tymi to różnie. I teraz, proszę Państwa, na równiku mamy klimat równikowy, gorący, wilgotny przez cały rok. Czyli przez cały rok jest bardzo wysoka temperatura i praktycznie cały czas pada. W związku z tym tutaj będą rosły wiecznie zielone lasy równikowe, które charakteryzują się potężnym bogactwem świata roślin i zwierząt. Kiedy będziemy od równika oddalać się, to wiemy już doskonale, że będziemy wchodzić w klimat podrównikowy. Klimat podrównikowy charakteryzuje się tym, że latem jest pora deszczowa, a zimą jest pora sucha. I teraz, im dalej od równika, tym pora deszczowa jest krótsza, a pora sucha dłuższa. Im bliżej równika, wydłuża nam się pora deszczowa. I w tym klimacie będziemy mieli sawannę. Sawanna to formacja roślinna łąkowa. Są to tak naprawdę potężne łąki z pojedynczo rosnącymi drzewami. Są to głównie akacje i baobaby. A tutaj mamy baobab. Może nie tak okazały jak na sawannie, ale jest wyhodowany z nasionka, który dostałam od pani Jolanty. Serdecznie pozdrawiam panię Jolanto. Oto baobab. Myślę, że on już domaga się pory suchej, czyli zaczynają liście obsychać, czyli prawdopodobnie trzeba przestać go podlewać, bo na sawannie mamy porę suchą i deszczową. I moi kochani, co musimy wiedzieć, że bliżej równika, tam gdzie ta pora deszczowa jest dłuższa, sawanna będzie bardziej wilgotna, może więcej drzew. Im bliżej zwrotnika, tym ta sawanna będzie się stawała sawanną suchą. Mniej drzew, mniej traw, nie będzie jedna wielka gęsta łąka, tylko plamy na przykład trawy, tak? Ona będzie po prostu coraz bardziej marna. Aż w końcu przejdziemy do klimatu zwrotnikowego, który jest na zwrotnikach, gorącego i suchego, gdzie praktycznie przez cały rok nie pada deszcz. I teraz cała Sahara, czyli cały zwrotnik Raka w Afryce, to rzeczywiście klimat suchy, zwrotnikowy suchy. Natomiast pamiętamy, że na półkuli południowej mamy prąd mozambicki, który jest ciepły i to sprawi, że tutaj będzie zwrotnikowy wilgotny. Dokładnie. Natomiast na skrajnych końcach Afryki będziemy mieli klimat podzwrotnikowy, ale śródziemnomorski, czyli podzwrotnikowy morski, czyli lato gorące i suche, a zima łagodna i stosunkowo wilgotna, ciepła. Tak naprawdę jesteśmy w Afryce.
Oczywiście to wszystko ma przełożenie na gleby i musimy wiedzieć, że w Afryce generalnie nie ma dobrych gleb. Bo w takim klimacie, jeżeli jest równik i codziennie padają deszcze, to próchnica jest spłukiwana w lasach równikowych. Na sawannie w porze deszczowej jest spłukiwana, w porze suchej wszystko umiera, więc te gleby są jeszcze bardziej biedne. Na pustyniach gleby pustynne masakra. Najlepsze gleby, jakie mamy, to są gleby cynamonowe, które występują w klimacie śródziemnomorskim, w klimacie podzwrotnikowym. Natomiast tu mamy gleby ferralitowe, na obszarach sawanny gleby cynamonowo-czerwone lub czerwono-burę, szaroziemy, buroziemy i gleby pustynne w klimacie zwrotnikowym i jak już powiedziałam, gleby cynamonowe w klimacie podzwrotnikowym. I roślinność w klimacie podzwrotnikowym to twardolistne zarośla, krzewy, cyprysy, zwane makią. Ta roślinność nazywa się makią. I jeszcze jedna rzecz. W klimacie międzyzwrotnikowym na wybrzeżu mamy do czynienia, moi kochani, z roślinnością, z lasami namorzynowymi. Co to są za lasy? Jest to roślinność, która ma umiejętność rośnięcia w morzu, czyli w morskiej, słonej wodzie. Mają takie specjalne korzenie, sterczą sobie te rośliny i woda potrafi je przypływ i odpływ. Lasy namorzynowe rosną sobie w wodzie i świetnie sobie tam radzą. Rzeki w Afryce. Domyślamy się, że największy wpływ na rozmieszczenie rzek w Afryce ma klimat. I domyślamy się, że najwięcej rzek, największa gęstość będzie w rejonie równika. Dlaczego? Dlatego, że tutaj mamy klimat równikowy, czyli opady przez cały rok. I tutaj właśnie występują rzeki stałe. I taką największą rzeką jest oczywiście rzeka Kongo, proszę Państwa. Rzeki natomiast klimatu podrównikowego, na przykład rzeka Niger czy Zambezi, są to rzeki, które ich stan wód w ciągu roku będzie się zmieniał. Latem, kiedy jest pora deszczowa, będzie wyższy, zimą, kiedy jest pora sucha, będzie niższy. Natomiast mniejsze rzeki mogą to być rzeki okresowe, czyli to będą takie rzeki w klimacie podrównikowym, które tylko w porze deszczowej płyną, a w porze suchej wysychają i wody nie mają. Tak to często na filmach przyrodniczych na sawannie widzicie, że rzeka, jeziora zanikają. No właśnie, bo w porze suchej wszystko woda wyparowuje. Natomiast, moi kochani, w obszarze zwrotnikowym znajdują się, mamy takie przerywane linie, znajdują się koryta, suche koryta rzeczne, zwane wadi albo uedami. Są to koryta, które wypełniają się wodą bardzo rzadko, raz czasem na kilka miesięcy albo nawet na kilka lat. One bardzo szybko się tą wodą wypełniają, bo musimy wiedzieć, że ta woda nie zdąży wsiąknąć, a raczej płynie. To jest podobnie tak, jakbyśmy podlewali kwiatka mocno przesuszonego. Kiedy my podlewamy tego kwiatka, to woda na początku się nie wchłania. Dlaczego? Bo ten kwiatek jest tak przesuszony, że w tej glebie jest tyle powietrza, że ono musi być wyparte, zanim ta woda tam wpłynie. I podobnie jest na pustyni. Jak pada deszcz, to ta woda zanim nasiąknie, to szybciej będzie jakby płynęła. Więc kiedy te koryta wypełniają się wodą, może być nawet całkiem niebezpiecznie, bo to bardzo szybko i wartko płynie. I to są koryta rzek epizodycznych, czyli takich, które pojawiają się raz na jakiś czas, wypełniają wodą. Bardzo specyficzną rzeką jest rzeka Nil, najdłuższa rzeka Afryki. Proszę Państwa, Nil bierze swój początek w rejonie równika, a więc jest zasilany stałymi opadami. I to sprawia, że Nil, ponieważ jest stale zasilany, jest w stanie przepłynąć, moi kochani, przez pustynię. On przepływa przez pustynię i donosi wody aż do Morza Śródziemnego, tam rzeczywiście uchodzi deltą. Dodatkowo pewnie na lekcjach historii uczyliście się, że Nil wylewał i dzięki temu, że wylewał, to użyźniał gleby i były pola i cywilizacja się rozwinęła i tak dalej. Dokładnie. Egipt darem Nilu, na pewno coś takiego kojarzycie. I teraz dlaczego Nil wylewał, skoro jest zasilany na równiku? Aha, bo przepływa, proszę Państwa, przez klimat podrównikowy. Czyli to, co na równiku stale mamy porcję, ale kiedy jest lato w klimacie podrównikowym, to mamy dodatkowe opady. W związku z tym, kiedy jest pora deszczowa na północy, to Nil ma więcej wody i wtedy wylewa, użyźnia pola. Musicie wiedzieć, że on od jakiegoś czasu nie wylewa, bo wybudowano tamę asuańską i zbudowano zbiornik Nasera, który przeciwdziała wylewom Nilu właśnie w Egipcie, poza, już poniżej tamy. Tak to wygląda, ale rzeczywiście Nil jest ciekawostką, bo jest to rzeka, która jest w stanie przepłynąć przez pustynię dzięki temu zasilaniu w klimacie równikowym, na dobrą sprawę podrównikowym również. Jeziora. Jezior w Afryce jest całkiem sporo, ale one są nierównomiernie rozmieszczone. Największe jeziora to rzeczywiście jeziora we wschodniej Afryce i są to jeziora tektoniczne w pęknięciu, o którym już mówiliśmy. Ciekawostką, proszę Państwa, jest jezioro Czad, które leży na południu Sahary i jest to jezioro, które potrafi w ciągu roku strasznie zmieniać swoją powierzchnię, no bo jeżeli będzie trochę więcej opadów, to ono się powiększy. Jeżeli mamy porę suchą, ono wysycha. Generalnie jednak tendencja jest taka, że jezioro Czad się zmniejsza, ponieważ pobór wody z tego jeziora jest duży, a regeneracja, a możliwości regeneracyjne mniejsze. Moi kochani, Afryka, gorący, ale cudowny kontynent. Będziemy na kolejnych lekcjach go poznawać bardziej. Mam nadzieję, że Waszym marzeniem, tak jak kiedyś moim, było odwiedzić tę oto Afrykę. Dziękuję i do zobaczenia na następnej lekcji. Pozdrawiam.